Cześć, siemanko, witam w moim wysprzątanym garażu. Mam kolejną paczuszkę. Jaką? Zobaczcie sami. Przyszła do mnie tutaj taka paczuszka. Ultrasonic Cleaner. Vevor. Uuu. O, zaparzacz do herbaty. Mhm. Koszyczek. Mhm. I tutaj jest sprzęcik. Kurde, ciężkie to dosyć. Dwulitrowy, siedemdziesiąt watów, heating power pięćdziesiąt watów. Watów, stratów, tatów. No i tak to wygląda, tak to się prezentuje. Nie zdążyłem zakupić sobie tego y, środka, płynu jakiegoś tam, żeby tutaj dolać. A widziałem, że można zastosować łocet, więc mam łocet spirytusowy dziesięć procent. No i zobaczymy, czy, czy to działa, jak to działa. Nie miałem nigdy styczności z takim sprzętem, więc sam jestem ciekawy. No dobra, na początku spróbuję coś małego. Zaraz coś poszukam. Dobra, nalejemy troszkę octu, troszkę wody. Napisane jest, żeby nie wlewać więcej niż trzy czwarte, ale ja myślę, że nie będę. <clears throat> Ja myślę, że nie będę musiał tyle wlewać nawet. Tutaj mam octu pół litra. To wleję połowę. To będą, będzie dwieście pięćdziesiąt. I do tego doleję wody. I zrobimy taki roztwór pół na pół. No i dobra, dolałem wody. Hmm, hmm, hmm. W sumie tak teraz myślę, że mogłem kupić sobie myjkę trzy litry. O, ta taka troszkę mała, bo klucz się nie przykrywa. No zobaczcie, jak ten klucz wygląda. Stary kluczyk, bardzo stary. Znalazłem śruby od osłony silnika w Galaxy. No zobaczcie, jakie kurde zardzewiałe. Porzucam te śruby, podkładki, bo w sumie Na ten moment nie mam co innego do czyszczenia. Dobra, i tutaj mam jeszcze taką śrubę. Też brudna po prostu. Może nie tyle, że przyrdzewiała, ale już taka zaśniedziała. Tutaj trochę rdzy. No dobra. Wrzucimy ją. Tylko muszę dolać wody. No i dobra, przykryło. Tyle wody jest. Ja tą myjkę kupiłem na AliExpress za y, około dwieście złotych. Była dwieście dwadzieścia, ale tam jakiś rabacik wiadomo zawsze się znajdzie. Linki zostawiam Wam w komentarzu i też tam zostawię kod rabatowy, żeby sobie obniżyć cenę tej myjki. No nie, niekoniecznie tej, bo są jeszcze mniejsze, są nawet zero przecinek osiem litra. Tam ma akurat dwa litry, są trzylitrowe, dziesięciolitrowe, sześciolitrowe. No wiadomo, różnią się pojemnością, mocą, no i kasą. No bo wiadomo, że większe są troszkę droższe. Te większe już mają tutaj taki zawór spustowy. Śmierdzi octem. Włączamy, tam z tyłu jest przycisk. O kurde. Dobra, temperaturka można ustawić, ale piszczy. Zostawimy pięćdziesiąt. Tak jak było. I minut tutaj jest dwadzieścia dziewięć. O kurde. Damy dwadzieścia. Będzie ok. No i co? Włączamy to czy to? Ja pierdzielę, ale jaja. Włączę grzanie i włączę te ultradźwięki. Ło. I widzimy się za jakieś dwadzieścia minut. No ale najpierw sobie to przykryję. Co ten koszyczek jakiś taki. O.
No i zobaczymy, co się wydarzy. A ja tutaj działam dalej sobie w garażu. No i skończył się czas. Dosyć gorący, pięćdziesiąt stopni. I zobaczymy, co tutaj się wydarzyło. No, woda się zrobiła zdecydowanie brudna. Mhm. Ale w sumie mogłem nagrzać najpierw do pięćdziesięciu, a później odpalić to. Ale w sumie możemy na dziesięć minut jeszcze puścić. No i dobra, niby się skończyło. pięćdziesiąt stopni trzymało teraz cały czas. Wyciągamy to i zobaczę, co się tam zmieniło. Ło. Nie liczę na spektakularne efekty, bo używałem octu, a nie tam jakiegoś profesjonalnego środka. Aczkolwiek ocet też jest dobry. Kurde, klucz. Klucz zmienił swój wygląd. Hmm, hmm, hmm. Faktycznie. Gdyby było może, nie wiem, więcej octu, albo dłużej bym to potrzymał. Kurde. Klucz odzyskuje swoją, swój kolor po tylu latach. Tylko że on nie był przyrdzewiały, tylko on był po prostu brudny od olejów, smarów. Kurde, tutaj śruba też się wyczyściła, tutaj też. No tutaj jeszcze nie do końca, ale podejrzewam, że no, podkładeczka. A zaraz to jeszcze powycieram i coś zobaczę. A tutaj śrubka tak średnio, aczkolwiek no trochę się, troszkę się poczyściło to. No takie rzeczy jak rdza to nie jest tak prosto, jak taka śruba jeździła w samochodzie dwadzieścia pięć lat, no to nie wyczyszczę jej teraz w pół godzinki, nie? Tam tutaj nie będzie nic widać, ale tam na dole widać, jakie są paprochy od tego wszystkiego. Powycieram te rzeczy i zobaczymy się za chwilę. No kluczyk wyczyściło elegancko, kurde. Czyściutki, już się, kurde, w ogóle taki inny w dotyku się zrobił, jak go jeszcze wytarłem. Hm. Nawet znaczony był, trzy, kurde, kreseczki ktoś zrobił. Ta śruba się ładnie oczyściła. No tutaj też. Tu tak nie bardzo, ale myślę, że jakby zeskrobał jakby tą powierzchowną rdzę, to by czyszczenie lepiej przebiegło. No ta śruba tutaj. Tutaj to już tak średnio. Podkładka po części się wyczyściła, a tutaj też by trzeba było to poskrobać. I ta śruba tutaj też ładnie się wyczyściła. Ale to naprawdę było mocno zardzewiałe.
Także ja cudów też się nie spodziewałem. Także octem też się da poczyścić. Może na rdzę to by trzeba było dużo, dużo, dużo dłużej to e, trzymać. Albo większą temperaturę, to zamiast pięćdziesiąt stopni to nie wiem, tam e, na maksa jest ile? osiemdziesiąt. osiemdziesiąt to jest maks. A minut ile jest najwięcej? Niektórzy mieli taką podobną myjkę, ale im się dookoła kręciło. O, pół godziny osiemdziesiąt stopni. Jeśli macie jakieś pomysły, co by można było w takiej myjce wyczyścić, to dajcie znać. I jeśli macie jakiś sprawdzony koncentrat do, do takich myjek, to też dajcie znać. Kiedyś w Hondzie na pewno będę miał do czyszczenia gaźniki. Spróbować je wyczyścić, tylko kurde, nie wiem, czy, czy one tu wejdą. Dwa na pewno nie. <laughs> Dobra, zobaczymy. Część już wylałem z, z tym, jak to opróżniałem, ale zobaczcie, jaki syf się tutaj nazbierał. Czyli czyści. Działa, działa. Osuszyłem to, poczyściłem. Składam na razie. Przetestowałem. Moim zdaniem działa. Jak zakupię jakiś lepszy płyn albo będę miał coś konkretnego do czyszczenia, to wtedy będzie można lepszy test zrobić, bo na razie to nie miałem w sumie co czyścić, także no, o, może jak w Komarku będę miał do czyszczenia gaźnik, to też mogę spróbować. Około dwieście złotych to kosztuje, akurat ta wersja dwieście dwadzieścia. Kody rabatowe Wam zostawiam w linku, także jakbyście chcieli, to możecie skorzystać. Linki też są w opisie. No albo możecie kod wpisać w wyszukiwarce i też znajdziecie. Dobra, już nie przeciągam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Hej!